Dzień dobry. Jako marka Mosiołek i Jędrzejewski, nieruchomości, które zarabiają pieniądze, jesteśmy partnerem i właściwie sponsorem, inicjatorem pewnej inicjatywy. I ta inicjatywa to jest program Mój Znajomy Lekarz, czyli program e, związany z promocją zdrowia, związany z edukacją prozdrowotną, który realizujemy dzięki uprzejmości e, wielu lekarzy, e, naszych gości, którzy przyjeżdżają do Warszawy, aby, aby w przepięknej Fabryce Norblina w studiu telewizyjnym platformy Anywhere T V porozmawiać z nami i podzielić się najważniejszymi wiadomościami, świeżą, aktualną wiedzą z widzami. Więc zapraszamy Was serdecznie do tego, żebyście oglądali media społecznościowe platformy medialnej Anywhere T V, żebyście zaglądali na media społecznościowe ImageMedu, no i żebyście zaglądali do nas, bo też czasami będziemy wrzucać informacje na temat tego, jacy goście z jakimi informacjami się pojawili. Jest nam bardzo miło, że możemy takie inicjatywy realizować i cieszymy się, że poza pracą, zarabianiem pieniędzy również jest przestrzeń do takiej bardzo szerokiej współpracy.